Wings dwa tysiące dwadzieścia pięć World Run. Błędy, przemyślenia i materiał z trasy. Zapraszam. Poznań, miasto doznań. Dojechaliśmy na Wings for Life dwa tysiące dwadzieścia pięć. Idziemy zobaczyć, co tam rozdają ciekawego w tym roku. W sumie to mój debiut, więc nie wiem, co było w poprzednich latach. Ale spoko, fajnie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Co to jest w ogóle Wings for Life? Jest to bieg, e, odbywający się raz do roku. U nas w Polsce jest to Poznań, natomiast bieg odbywa się na całym świecie. E, jest to bieg, w którym, e, sto procent wpisowego idzie na, e, badania służące, e, <clears throat> naprawie rdzenia kręgowego u osób, które uległy, e, wypadkowi i taki rdzeń kręgowy został przerwany. Specyfika tego biegu polega na tym, że nie ma mety. Startujemy o go-, o jed-, o danej godzinie na całym świecie. Pół godziny po starcie wyrusza na trasę samochód pościgowy, który goni zawodników. Jeżeli dany zawodnik zostanie dogoniony, dla niego ten bieg po prostu się kończy. Samochód przyspiesza co pół godziny, yy, o kilka kilometrów na godzinę. Z tego co wiem, startuje z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, czyli to jest prawdopodobnie cztery minuty na, y, kilometr. Jest to już spora prędkość, natomiast mamy pół godziny na ucieczkę. Teoretycznie w praktyce kilka minut jeszcze zajmuje wybieg z trasy, y, ponieważ, y, ustawiamy się w wąskiej kolumnie, więc, y, te kilka minut można na tej, na tym samym początku po prostu stracić. Tędy prawdopodobnie będziemy wybiegać przez główną bramę. No nie jest za szeroko, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast no jest na osiem tysięcy ludzi naprawdę bardzo, bardzo wąsko. Bieg odbywa się w Poznaniu, jeśli chodzi o lokalizację w Polsce. W tym roku miejscem startowym były Międzynarodowe Targi Poznańskie, co możecie teraz zobaczyć, jak to wyglądało.
Szczerze mówiąc, miasteczko biegowe nie zrobiło jakiegoś większego wrażenia. Oczekiwałem, że będzie więcej stoisk, więcej wystawców. Z takich wystawców, z których najbardziej zapamiętałem, to były sponsorzy z Volkswagena, którzy wystawili samochody typu Ogórek i jeszcze kilka innych klasyków, które można było podejść i, i sobie je zobaczyć. Był na pewno Adidas, który pomagał w doborze butów, również zapraszał bardziej znanych sportowców i przeprowadzał z nimi wywiady, których można było sobie posłuchać. Był również Garmin ze swoimi sprzętami, zegarkami i różnymi innymi dziwnymi rzeczami, mierzącymi tętno i tak dalej. Był jeszcze Red Bull, standardowo jest to chyba główny sponsor Wings for Life. Było Radio Z, udało mi się zrobić zdjęcie z Bilgunem. I takim smaczkiem jest to, że w samochodzie pościgowym, który goni zawodników, Adam Małysz jest głównym prowadzącym tą kolumnę samochodów, bo jest to kolumna samochodów, która goni zawodników. I Adam Małysz kieruje tym pierwszym samochodem, w którym znajdują się już czujniki, które po prostu sczytują zawodnikom chip. Czyli jeżeli samochód cię przegoni, no to po prostu już kończysz swój bieg. No siema. Dzisiaj dzień biegowy, idziemy sobie na targi przebrani. Mamy jeszcze jakieś dwie i pół godzinki do startu. Natomiast do stref wpuszczają godzinę piętnaście przed samym startem, więc trzeba będzie się tam troszkę poprzepychać. No i co? Biegniemy. Fajna atmosferka, pogoda trochę nie sprzyja, ale będzie dobrze, będzie super. Podobno nie liczy się dystans. Podobno. Ja założyłem sobie za cel taki, żeby znaleźć się gdzieś mniej więcej w pierwszej strefie startowej, pierwszej, drugiej strefie startowej. Zależało mi na tym, żeby nie stracić za dużo czasu na, na początku tego, tego biegu. Problem polegał na tym, że prawdopodobnie nie z moich przyczyn zostałem dopisany do strefy startowej numer cztery. Oznaczało to tyle, że zmarnuję bardzo dużo czasu. Na początku tego biegu, ponieważ ta kolumna, zanim wybiegnie z Międzynarodowych Targów Poznańskich, gdzie jest bardzo wąsko, po prostu będzie się musiała przeciskać przez bramę tych targów, więc oczekiwałem, że jeżeli wybiegnę z czwartej strefy, to na pewno ta strata będzie wynosiła minimalnie dziesięć minut. Na szczęście udało się dojść do strefy pierwszej. Było to spowodowane tym, że na pół godziny przed startem tak naprawdę Łańcuchy rozdzielające te strefy zostały podniesione i mogliśmy po prostu ściaśnić się wszyscy razem i razem odbywać rozgrzewkę. Na pół godziny przed tym startem była właśnie rozgrzewka, no, tak naprawdę niewykonalna, ponieważ był taki ścisk w tych, tych, tych strefach startowych, że po prostu zrobienie przysiadu czy pajacyków no, nie wchodziło po prostu w grę. Natomiast były też fajne aktywności bardziej pod kamery, czyli jakieś tam skandowanie miasta Poznań i, i różne inne rzeczy, co możecie teraz pewnie zobaczyć sobie na, na ekranie. Sam start przebiegł dosyć spokojnie. Z Garmina wynika, że tak naprawdę na tym starcie zmarnowałem około półtorej minuty, tak myślę, patrząc na tempo pierwszego kilometra. Po wybiegnięciu z, z targów tak naprawdę było już ok, już gdzieś tam się to wszystko rozluźniło. Poza tym można było trochę uciec prawo, lewo, czy na chodnik, czy trochę poza barierki i naprawdę można było już wyprzedzić tych ludzi, którzy biegli troszkę wolniej. Jest to dla mnie trochę niezrozumiałe, dlaczego ludzie, którzy wiedzą, że po kilometrze będą szli, ustawiają się w pierwszej strefie, natomiast jest to tylko i wyłącznie ich sumienie, dlaczego tak zrobili, skoro wiedzieli, że nie czują się na siłach. <clears throat> Jeśli chodzi o pogodę, w samym tym dniu było bardzo zimno.
Ale piździsłem. Tragedia.
Tragedia. Zdecydowałem się na pobiegnięcie jednak bez kurtki, ponieważ wiedziałem, że przy takim wysiłku na pewno temperatura ciała zostanie utrzymana. Natomiast wiatr, który panował na trasie, był po prostu straszny. Pierwsze te cztery kilometry biegło się mniej więcej z wiatrem, natomiast od jakiegoś piątego kilometra było po prostu tragicznie. Wiatr cały czas w twarz i to nie tylko ja na to narzekałem, widziałem wpisy bardziej wytrenowanych zawodników, którzy stwierdzali, że naprawdę wiatr dał się we znaki i dopiero po jakimś czterdziestym kilometrze, gdzie była zawrotka, dopiero oni mogli poczuć tak naprawdę, że biegną z wiatrem, a nie pod wiatr. Sam bieg dla mnie był naprawdę super, ponieważ utrzymywałem tempo cztery pięćdziesiąt pięć do pięć zero pięć do pięć dziesięć minut na kilometr, mniej więcej do piętnastego kilometra. Później zaczęły się naprawdę dosyć duże schody. Wszystkie żele, które miałem, zostały wykorzystane praktycznie do tego piętnastego kilometra.
Natomiast yy, tak, ściana nastąpiła na tym piętnastym kilometrze, piętnastym, szesnastym kilometrze mniej więcej i naprawdę wtedy już biegło się bardzo ciężko. Już yy, tylko myślałem o tym, jak zrobić, żeby dobiec do dwudziestego kilometra. To było takie moje minimum. Rozważałem jeszcze to, że jeżeli będę miał ten zapas czasu, może uda się przebiec chociaż półmaraton. Miałem też nadzieję, że wodopoje, które były rozstawione i strefy żywienia, one były rozstawione mniej więcej co piąty, co trzeci i pół kilometr na trasie. Tam była dostępna woda, był dostępny Red Bull i był dostępny banan, właściwie to pół banana. I na tym też bazowałem, dobiegając do dziewiętnastego, dwudziestego kilometra, ponieważ wiedziałem, że tam będzie kolejne, kolejna strefa żywienia i z racji tego, że skończyły mi się już żele, to po prostu będę w stanie jeszcze na tym bananie trochę, trochę po prostu nadrobić. Jeśli chodzi o samo przygotowanie do biegu, tak naprawdę zależało mi na tym, żeby znać dokładny czas, o której godzinie samochód pościgowy będzie na którym kilometrze. Było to możliwe, ponieważ organizator udostępnił aplikację, w której można było sobie najechać kursorem na dowolno, na dowolny kilometr i wtedy taki czas był wyświetlany. Można było jeszcze zrobić to w ten sposób, żeby obliczyć sobie tempo, jakim trzeba biec, żeby dobiec na dany kilometr, natomiast nie sprawdziłoby się to w moim przypadku, ponieważ jeżeli nie startowało się z linii startu tak naprawdę od samego początku, tylko straciło się kilka minut wcześniej na tym starcie, ciężko jest na trasie obliczyć tak naprawdę jaką się ma stratę. Dlatego ja zrobiłem to w ten sposób, że na ręce napisałem sobie wybrane kilometry i czas lokalny, o której godzinie ten samochód tam będzie. I w taki sposób, wiedząc na którym kilometrze jestem, która jest godzina, wiedziałem, że na przykład do siódmego kilometra mam taki i taki zapas przed samochodem pościgowym. Dlatego dobiegając praktycznie do kilometra szesnastego, wiedziałem, że mam zapasu około dwudziestu czterech minut na dobiegnięcie jeszcze czterech kilometrów do kilometra dwudziestego. Więc wiedziałem, że jeszcze jestem w stanie tak naprawdę bardzo zwolnić, chociaż byłem już totalnie wykończony. I ten dwudziesty kilometr po prostu zaliczę. Jeśli chodzi o popełnione błędy, bo tak naprawdę ma być to też trochę taka retrospekcja całego biegu i wskazówka dla Was, co robić, a czego nie robić, to błąd numer jeden to tak naprawdę za mało żeli wziętych na trasę, ponieważ wziąłem sobie cztery żele, gdzie jeden żel wziąłem praktycznie pół godziny przed biegiem, więc zostałem tylko trzy żele na trasę, co jest trochę mało.
Ponieważ przy kilometrze piętnastym, szesnastym tych żeli praktycznie już nie miałem. Więc zakładając, że chciałbym dobiec do tego dwudziestego pierwszego kilometra lub dalej, była to liczba trochę mała, natomiast jeżeli bym pobiegł naprawdę szybko, to wtedy już na końcówce tej trasy kompletnie nie miałbym po prostu z czego, z czego biec. Ta energia by mi się w końcu skończyła, a dostarczanie tej energii w postaci bananów no do mnie troszkę nie przemawia. Tym bardziej dostarczanie energii Red Bullem. Jeśli chodzi o samo łapanie zawodników przez samochód pościgowy, było to poprzedzone trzema rowerzystami, którzy jechali i zaganiali ludzi do prawej strony, żeby nie stał się jakiś wypadek. Było słychać również z tyłu, jak samochody pościgowe trąbią, więc no było, doskonale wiedzieliśmy tak naprawdę, gdzie te samochody są. Poza tym rozpisane czasy na ręce pokryły się idealnie z tym, co, co, co było w rzeczywistości, czyli zgadzał się ten czas złapania mnie z, z tym, co miałem rozpisane na ręce. Już po samym biegu, jeżeli ktoś skończył do trzynastego kilometra, szedł na najbliższy przystanek tramwajowy, gdzie tramwaje odwoziły uczestników na linię startu. Natomiast po trzynastym kilometrze zawodnicy szli do najbliższej flagi z kilometrażem i tam odbierał ich autobus i przewoził na pętlę tramwajową, skąd tramwajem transportowaliśmy się na linię startu. No, nam zajęło to z dwudziestego drugiego kilometra prawie godzinę, co było wykańczające, bo po takim dużym wysiłku stać nadal i tak naprawdę w bezruchu i w dosyć dużej ciasnocie, było to, nie było to fajne, nie było to na pewno komfortowe, ale no też nie widzę innej możliwości załatwienia tego problemu, żeby przetransportować zawodników z, z, z ich końca biegu po prostu na linię startu. <clears throat> Na tej linii startu przebiegało się jeszcze raz przez linię startu i dostawało się medal. I tak naprawdę na tym kończył się nasz, nasz start, nasz bieg. Błąd numer dwa, który tak naprawdę zapadł mi w pamięci, to był błąd pod tytułem niezaklejone sutki. I tak, możecie się zdziwić tym, co teraz mówię, ale sam się dziwiłem, że zawodnicy tak robią, ale przy tak długim biegu, niestety, ale spocone ciało ocierające się o koszulkę, to prosi się o problem. I naprawdę był to problem, ponieważ był to po prostu duży dyskomfort dla mnie podczas tego biegu. Trójeczka to niewzmocnione mięśnie Brzucha i lędźwi. Co było najciekawsze, oczywiście nogi były jak z kamienia na ostatnich kilometrach, natomiast najbardziej we znaki dał mi się brzuch i lędźwia. To one najbardziej przeszkadzały w tym biegu i każdy, każde tak naprawdę uderzenie stopy o ziemię powodowało ból, głównie mięśni brzucha. Było to o tyle dziwne, że ja te mięśnie brzucha dosyć mocno ćwiczę, natomiast w ostatnim tygodniu przed zawodami yy, odpuściłem sobie treningi biegowe, odpuściłem sobie treningi siłowe, natomiast stwierdziłem, że brzuch mam na tyle mocny, że mogę te treningi brzucha wykonywać. No okazuje się, że chyba przetrenowałem te mięśnie. One nie, nie, nie dałem im się odpowiednio zregenerować. Dlatego też yy, pamiętajcie o tym, aby odpuścić sobie ćwiczenia siłowe na tydzień przed yy, zawodami, bo o ile myślicie, że są to bardzo łagodne ćwiczenia i ćwiczenia na takie partie mięśniowe, na które nie powinno mieć to wpływu na bieg, no niestety, ale okazuje się, że ma, bo przy takim wysiłku nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak bardzo dana partia mięśniowa pracuje. Kolejny błąd, a nawet nie błąd, tylko powód, dla którego przebiegłem taki, a nie inny dystans, jest taki, że zmagałem się od dłuższego czasu, od kilku miesięcy tak naprawdę z kontuzją biodra, a tak naprawdę może też nie z kontuzją biodra, a z, ze złym doborem butów. Tak jak już wcześniej gdzieś na filmach przewijało się to, że prawdopodobnie mam pronację stóp i to się potwierdziło. Na miesiąc przed zawodami wykonałem takie badanie w sklepie u nas w Szczecinie i faktycznie dobrałem odpowiednie buty. Natomiast na dwa tygodnie przed startem udało mi się dorwać w końcu odpowiednie dla mnie wkładki do moich butów startowych. I tak naprawdę w tych butach startowych z tymi wkładkami wykonałem dokładnie jeden trening i stwierdziłem, że okej, nie jest może rewelacyjnie, ale spróbujemy. I faktycznie dały radę. W tym momencie nie boli mnie po tym biegu nic, jeśli chodzi o te biodra i nie mam żadnych bóli, które mogłyby być faktycznie spowodowane tym, że są one nieodpowiednie te wkładki dla mnie. Więc to naprawdę super rozwiązanie dla ludzi, którzy odczuwają jakieś bóle i nie mogą zidentyfikować, co to tak naprawdę jest. Idźcie i spróbujcie przebadać sobie stopy, żeby profesjonaliści dobrali Wam odpowiednie wkładki i buty. Jest to bardzo, bardzo ważne. Ogólnie też fajnie, że gonił nas Adam Małysz, a nie na przykład Robert Kubica, nie? Bo Kubica to by prawdopodobnie nawet z targów nie wyjechał. Gdzieś na pierwszym zakręcie by się rozwalił, a my byśmy dalej biegli.
I po biegu, Matko Bosko, jest tak potwornie zimno, mam tak skostniałe nogi, ale to był dobry bieg. Może i nie ma rekordu na półmaraton, może i nie było to najszybsze tempo, jakie mogło być, chociaż na ten moment jestem zadowolony z tego tempa. Dziś przeanalizuję sobie to później, ale naprawdę spoko. Kurczę, fajnie. Fajnie, że udało się przepchnąć trochę bliżej tej linii startowej. Teraz możecie mnie zblokować, ale ja uważam, że nie blokowałem ludzi, a widziałem ludzi przede mną, którzy sobie, którzy sobie szli po kilometrze.
Podsumowując całość, przebiegłem dwadzieścia dwa przecinek zero osiem kilometra i wtedy złapał mnie kapitan Wąs. Czy jest to wynik super? Nie. Jestem, jest to wynik akceptowalny. Jestem z siebie zadowolony, ponieważ y, tak naprawdę nie do końca miałem y, jakiś plan na ten bieg. Y, początek tego biegu był super, fajnie trzymałem tempo, koniec biegu to było już tylko truchtanie, natomiast na pewno są wnioski do wyciągnięcia. Następnym razem będę mocniejszy i mam nadzieję, że za rok również zobaczymy się w Poznaniu na biegu, czego bym bardzo chciał. Podobno termin rejestracji już jest ogłoszony. Znowu będziemy walczyć o pakiety i mam nadzieję, że za rok zobaczymy się tam znowu. A więc dzięki za wysłuchanie moich wywodów, moich przemyśleń i do zobaczenia za rok w Poznaniu. Siema!